Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie dzisiaj zza obiektywu. Troszeczkę z innej perspektywy, ale mam pewne głosy moich przyjaciół, znajomych i innych osób, które oglądają mój kanał, że jednak mimo wszystko lepiej, jeżeli pokażę, gdzie jadę, jak jadę, niż będę pokazywał siebie. Więc tak też czynię. No dzisiaj się nie załapiemy na podróż we mgle, ponieważ mgła się już podniosła. Ale godzinę temu jeszcze było bardzo sympatyczne mleczko i było to naprawdę ciekawe wyzwanie dla tutejszych kierowców, którzy, umówmy się, że w trochę ekstremalnych warunkach nie potrafią sobie poradzić na drogach. Mam na myśli choćby opady śniegu. No tutaj jest ewidentny problem. W zasadzie chyba, jeżeli nie 80%, to coś koło tego. Kierowców w Holandii, ja również, jeździmy na wielosezonówkach, ponieważ zimą są tak obfite opady śniegu, że to po prostu nie bardzo ma sens, żeby kupować lato, zima. Nikomu się nie chce, poza tym sama przekładka kół, już nie mówię o oponach, no to też kosztuje. Holender jak nie musi, to nie wydaje pieniędzy. Tak, tyle tytułem wstępu. Za to, że szyba jest taka trochę jaka jest, no to przepraszam, zdrapka dzisiaj była, nadal jest -1 i to już nie był szron, to był lód na szybach, więc no co, no jest jak jest. Widać coś nie coś. A więc skoro już siedzimy w tym samochodzie, ja prowadzę, wy mi towarzyszycie, więc może kilka słów o tym, jak po tym zacnym kraju, małym, ale fajnie zurbanizowanym, z przefajną, naprawdę bardzo sympatyczną infrastrukturą drogową, Jak się tutaj poruszamy. Może nie wszyscy wiedzą, ale na holenderskich autostradach w dzień poruszamy się z prędkością maksymalną 100 km na godzinę. I to jest chyba jedyny kraj w Europie, który ma taką niską prędkość maksymalną na autostradach. <clears throat> Tak jak ostatnio mówiłem, Holendrzy wychodzą z założenia, że w ten sposób spala się mniej paliwa i mniej szkodzi środowisku. No cóż, z perspektywy kierownicy mamy dość odmienne zdanie na ten temat. Masa kierowców, no zdecydowana większość niż 50% z tym się nie zgadza i uważa, że jest to bzdura. Ja się z tym zgodzę. To jest bzdura. Ale niech im będzie. No cóż, mandaty tu są tak drogie, że skutecznie nam wybijają aktywny bunt i sprzeciw. No i co zrobić? Taryfikator jest bardzo no, drakoński, jest no, taki, który naprawdę zniechęca do przekraczania prędkości. Oficjalny taryfikator mówi, że za każdy przekroczony kilometr płacimy dyszkę mandatu. Jest to uwarunkowane od tego, w którym miejscu i jak bardzo przegięliśmy. <clears throat> Najbardziej restrykcyjne są miejsca pod tytułem szkoła i tam najbliższa okolica. Na ulicach są zaznaczone punkty, więc tam trzeba jechać tak jak należy. Jak jest 50, no to jest 50. Są progi zwalniające, są jakieś tam różne inne figurki plastikowe, żeby było. No niemniej tam jak się przekroczy, to tam łoją i to okrutnie. Także to się naprawdę nie opłaca. No niemniej jednak opinia tubylców jest jednoznaczna. Jest to jeden z wielu chorych pomysłów urzędników, którzy nie mają zielonego pojęcia o tym, co i jak. No ale póki są i póki mają władzę, no to nie poradzę.
Niemniej jednak ta setka na autostradzie ma wyjątek po godzinie 18. Ograniczenie jest zniesione do maksymalnej prędkości, jaka jest na określonym odcinku. Czyli to wcale nie znaczy, że po 18 możemy jechać maksymalnie 130, bo na niektórych odcinkach znaki mimo wszystko pokazują setkę. I teoretycznie przynajmniej powinniśmy się tego pilnować. W praktyce jak staram się jechać w miarę przepisowo, czyli tą stówką, to na niektórych odcinkach, na których ja również wiem, że nie ma radarów ani innych form kontroli prędkości, no to bywam najwolniejszym pojazdem. No, pomijając ciężarówki, które siłą rzeczy są wolniejsze, bo szybciej tak nie mogą. Ale niektórzy potrafią 130, 140 zasuwać. Na przykład na autostradzie A5, gdzie wiemy, że tam nie ma żadnych radarów i innych urządzeń pomiarowych, no i tam się gna. Jedyny, który może nas poskromić, to jest facet w innym samochodzie, który zmierzy nam prędkość tu i teraz i albo przyśle kopertę do domu, albo zatrzyma od razu i da kwit do rąk własnych i pomacha palcem, że tak nie należy jeździć. Ja się jeszcze osobiście z czymś takim nie spotkałem, aczkolwiek tajniaków widziałem w samochodach, jeżdżą, mierzą nie tylko prędkość, potrafią jechać za wami przez pewien okres czasu. Komputer sprawdzi automatycznie wasze tablice rejestracyjne. Jeżeli w systemie wszystko jest ok, no to jadą za innym i kolejnych sprawdzają. A, przecież ja mam jechać prosto. Zagadałem się. A jeżeli jest coś na sumieniu, jakiś niezapłacony mandat czy coś, no to każą się zatrzymać i każą płacić, z tym, że wtedy każą płacić gotówką. Tak samo jak na kontrolach są organizowane w Holandii potężne kontrole na drogach i wtedy zatrzymują wszystkie samochody. Jest to grupa zorganizowana, nie mylić z grupą zorganizowaną przestępczą.
I wtedy z urzędem skarbowym, policja, może jeszcze jakieś inni urzędnicy, ale zatrzymują wszystko, co jeździ i sprawdzają naprawdę dokładnie, czy ktoś coś ma niezapłaconego. No i to w tym momencie już mówimy nie tylko o mandatach, mówimy też o niezapłaconym podatku, różnych rzeczach, które zostały nieuregulowane na czas i wtedy należy uregulować to od razu, albo na poczet kary rekwirują samochód. Boli. Także takie kontrole są, z tym trzeba się liczyć. No, dla świętego spokoju lepiej mieć wszystko popłacone. Można oczywiście też jeździć samochodem z niezrobionym przeglądem rocznym, okresowym. Tutaj to się nazywa APK. Bo oczywiście jak kończy się przegląd, dostajemy maila, dostajemy formę papierową, listową, przypomnienia, że kończy się za miesiąc czy tam za ileś tygodni przegląd i należy go zrobić. Ale jeżeli go nie zrobimy, bo oczywiście nikt tam nas na siłę nie zaciągnie, żeby to zrobić tu i teraz, bo trzeba się umówić na termin i tak dalej, i tak dalej. No to po przekroczeniu tego terminu przychodzi kara do zapłaty. Nie ma to tamto. Oczywiście autem możemy jeździć, póki nas nie złapią, bo jak nas złapią, no to nam to auto zabiorą. <clears throat> Prawdopodobnie jako auto nie nadające się do ruchu, niedopuszczone do ruchu, ponieważ nie ma przeglądu technicznego, bla, bla, bla. Nie wiem, nie spotkałem się z nikim, komu taka sytuacja zdarzyłaby się w sensie zabrania auta, zatrzymania w ruchu drogowym, bo ktoś nie ma APK. Niemniej kara za coś takiego jest. Przywrócenie auta po straconym APK, nie wiem, czy jest to proste na zasadzie przyjeżdżam i robią, no bo auto jest niedopuszczone do ruchu, więc no to takie chyba laweta. W każdym bądź razie jest to troszeczkę inaczej zorganizowane jak w Polsce. Nie wiem, czy... Nie, no nie słyszałem, żeby w Polsce przysyłano jakiekolwiek listy. O mailach nie wspomnę, że kończy się przegląd. Ale jeżeli jest coś takiego, albo się pojawia, albo ma się pojawić, no to dajcie znać. Chętnie się dowiem. Taka ciekawostka.
Jeżeli jeszcze nie posnęliście, no to jak widzicie, jedziemy autostradą, to jest obwodnica Amsterdamu Ring A10 i akurat jedziemy przez miasto, bo ten odcinek tak prowadzi. No i tak jak ostatnio mówiłem, no to jest taki kuriozalny odcinek, na którym zawsze od wielu, wielu lat świeci się 80, aczkolwiek pamiętam, jak tej 80 tu jeszcze nie było i nikt się nie wydurniał, żeby jechać 80. Ale dlaczego wszyscy tak pokornie jedziemy 80? Ponieważ na odcinku 5 km jest zrobiony pomiar. Jeżeli wyjedziemy z tego okręgu, tego obszaru za szybko, no to przyślą nam pozdrowienia i jeszcze każą za nie zapłacić. Więc tutaj naprawdę wszyscy jedziemy grzecznie. Jest jeszcze jeden taki odcinek autostrady między Amsterdamem a Utrechtem, odcinek autostrady A2. Nie uwierzycie, pojedziemy tam kiedyś, ja wam to pokażę, bo to po prostu, no to jest dramat. 5 pasów plus pobocze awaryjne i stówka. Ograniczenie do 100 też z obszarem pomiaru odcinkowego. No to po prostu jest masakra i wszyscy jedziemy stówką. Nikt się nie wychyla. Niemniej, z tego co wiem, ten odcinek autostrady jest najbardziej dochodowym w Holandii odcinkiem autostrady, jeśli chodzi o mandaty. Stamtąd przychodzi najwięcej mandatów do zapłaty. No ale co się dziwić, no jedziemy szerokością w zasadzie jak lotnisko, jak pas startowy i stówka. Dlaczego Niemcy mogą mieć nieograniczone na dwóch pasach albo na trzech? Dlaczego w Polsce chyba tylko przy Legnicy jest ograniczenie do stówki, bo tam jest brak pobocza? Reszta 140, najwyższa prędkość określona w Unii Europejskiej, a te cymbały tutaj stówka i koniec. No, oni mają tutaj parę takich różnych innych odpałów, jak ograniczenie prędkości w godzinach szczytu na autostradzie i generują genialne korki. No po prostu jest to dzieło sztuki. Dojeżdżasz do miasta i jesteś w D na kilka, kilkanaście minut.
No i koniec, no bo żeby chociaż jeszcze ten prawy pas ograniczyli do 50, lewy pas zostawili w spokoju, niech sobie ludzie jadą. Wtedy wszyscy będą lecieć tym lewym pasem przez chwilę i będzie ok. Nie. Udupiają wszystkich. Masakra. No cóż, z innych ciekawostek, teraz jedziemy odcinkiem A4. On nas pięknie zawiózł aż do Rotterdamu. Wzdłuż tej linii kolejowej, którą mamy po lewej stronie. Ja tą czwóreczkę teraz opuszczam. Będę się kierował na A9. Ale tym A9, tą autostradą będę i tak jechał tylko, no nie wiem, ze 300-400 metrów od zjazdu do zjazdu. No niemniej jednak, jak widzicie, autostrady, drogi fantastyczne. Płasko, gładko, naprawdę zawieszenie wytrzymuje bardzo, bardzo, bardzo długo. Mój pierwszy samochód, który miałem tutaj w Holandii, niektórzy z oglądających doskonale pamiętają babcię. Było to stare 525 TDS z 90 chyba 9 roku. Jakoś tak, w kombi. Z tyłu na poduszkach powietrznych. I uwierzcie, przednie wahacze wymieniane były przy 300 tysiącach kilometrów pierwszy raz. Nie chwaląc się, jam to uczynił, znaczy mechanik. Ale to nie to, że tłukły, tylko już należało się schylić ku nim, ponieważ no już miały znamiona zaawansowanego zużycia. Niemniej jednak facet powiedział, no a spokojnie, jeszcze można pojeździć, no ale jak już pan u mnie jest, no to można to zrobić przy okazji. Wiadomo. No i tak też uczyniłem. Fabryczne wahacze. Tak więc tutaj naprawdę, jeśli o to chodzi, zawiecha jest prawie wieczna w tych samochodach, no bo nie ma warunków drogowych, żeby to zarżnąć. Ja pamiętam polskie drogi lat 80., no to zawiecha jak wytrzymywała 20 tysięcy czy 10 tysięcy, to było wow, bo po pierwsze liche materiały, a po drugie licha droga. Tutaj tak nie ma. Tutaj, żeby znaleźć dziury, to trzeba naprawdę się postarać. Pomijam progi zwalniające i inne tego typu przygody, ale tak nie ma.
Tak po prostu tutaj jest. Płacimy za to podatek drogowy nie w paliwie, tylko osobno, czyli tak jak kiedyś było lata, lata, lata temu w Polsce, bo tak było. Teraz jest to wrzucone do paliwa. Tutaj wrzucone do paliwa nie jest. Prawdopodobnie rządowi się nie opłaca dorzucać tego do paliwa. Paliwo i tak jest bardzo drogie. A tak to co miesiąc płacimy podatek drogowy. W zależności od tego, na jakim paliwie jeździmy, jakie ciężkie auto mamy. To są podstawowe założenia do nałożenia opłaty podatku drogowego. Oczywiście podejrzewam, że są tam jeszcze parę innych jakichś tam kwestii. Kwestią też jest, w jakiej prowincji mamy zarejestrowany samochód. No mnie się udało, prowincja Noord-Holland jest chyba najtańszą prowincją, jeśli o to chodzi, w całym Królestwie Niderlandów. Nie mówimy tu o jakichś horrendalnych różnicach, mówimy o parę euro miesięcznie, więc tutaj nie ma problemu. <clears throat> No ale w skali roku się uzbiera, ale płacimy osobno. Czy auto stoi, czy jeździ, płacić trzeba. Jesteś chory? Płacisz. Auto u mechanika? Płacisz. Chyba że przewiduje się jakieś dłuższe niejeżdżenie, więc wtedy można to zgłosić w urzędzie. Chyba nawet drogą internetową też można, chociaż nigdy nie próbowałem. I można zawiesić płacenie Wegenbelasting na określony czas, nie dłużej niż rok. No bo wiadomo, trzeba pojechać zrobić przegląd. Więc jeżeli przewidujemy wyjazd na 3 miesiące z kraju, auto zostaje, możemy wyciąć taki numer. Zawsze parę stówek zostanie w kieszeni. Aczkolwiek przebąkuje coś rząd, ma kolejny wspaniały, wręcz genialny. Tu jest 70, jadę 80. Seacik mnie ładnie wyprzedził dobrą stówką i jeszcze pogania. Tak się jeździ. Tam, gdzie nie ma oczywiście pomiaru prędkości. Wracając do rządu. Mają genialny pomysł, żeby naliczać podatek drogowy od kilometra. Znaczy no nie per kilometr, podejrzewam, że per 100. Niemniej kombinują coś w tym kierunku. Nasuwa się w tym momencie pytanie obcokrajowców. A co jak jadę do Niemiec, do Polski? Turcy też jeżdżą samochodami do Turcji. Masa Bułgarów w tym momencie jest w Holandii.
Oni też chcą jechać samochodem do domu. No i co? I wtedy też musimy płacić podatek drogowy holenderski, mimo że nie niszczymy, nie zużywamy, nie korzystamy z tych dróg. No jest to póki co w planach. Pomysł uważam za, delikatnie mówiąc, niedorzeczny. Jeżeli ktoś jest z Warszawy, no to klasyfikuje się ten pomysł jako Tworki. Kraków, no to wiadomo, Kobierzyńska. Tak, to mniej więcej jest ta skala pomysłu, ale za żadne skarby nie chcą wrzucić tego do paliwa. Nie wiem, może nie wiedzą <laughs> ile dołożyć do litra, żeby wyjść na swoje. A pomijają fakt, że samochody tranzytowe przejeżdżające przez ten piękny, aczkolwiek mały kraj, no tranzytem, no nie płaci podatku drogowego, no bo jak? Zapłaci jakąś tam winietę czy coś, okej. Ale tak to by wjechał na stację benzynową, zatankował i coś by ten kraj jeszcze w wersji podatkowej, drogowej, a nie tylko od paliwa, jeszcze by coś z tego miał. No ale umówmy się, no rząd pana Rutte jest jaki jest. Pan Rutte też za uchem i pod paznokciem ma niemało. I dobra, ale to już zaczynamy politykować, to nie o to chodzi. Tak więc, co jeszcze? Infrastruktura, no cóż, jak nie posnęliście, a zaraz i tak będziemy kończyć, bo zaraz będę w pracy. To jak widzicie, drogi są wspaniałe, chociaż jadę tylko i wyłącznie prowincjonalną. Po naszemu będzie wojewódzka. Jest masa wiaduktów, masa tuneli. Zaraz będziemy jechać jednym z tuneli pod akweduktem, czyli pod zbiornikami wodnymi, pod kanałem, którymi można pływać łodziami większymi, barkami i tak dalej, i tak dalej. I nawet nie wiem, czy to nie jest kanał, który prowadzi nie do Utrechtu, tylko do Rotterdamu. 650 metrów tunelu, o ile mi pamięć nie myli, tak jest, proszę bardzo. Waterwolf Tunnel.
I jest tutaj masę tego. Naprawdę chłopaki usprawniają ruch drogowy. Jak jest możliwość, nurkujemy tunel. Proszę bardzo, jesteśmy w najgłębszym miejscu. Czyli pod nami była ta część żeglugowa. Tutaj jesteśmy już pod takimi płytkimi rozlewiskami. Patrzyłem na mapy, więc wiem, o czym mówię. I tak to wygląda. Jak się jedzie do Rotterdamu, to też się mija coś takiego. Jak się jedzie do Almere, to jedzie się pod rzeką. Wjechaliśmy z Zaandam, wjeżdżaliśmy do Amsterdamu, też wjechaliśmy do tunelu. Masa, naprawdę fantastycznie zorganizowane z tego punktu. No bo kilka wtop, tak jak już mówiłem, mają. Z tej perspektywy jest to zrobione genialnie. Non-stop drogi są naprawiane, poprawiane. Starają się to robić tylko w weekendy, żeby w tygodniu ruchu nie utrudniać. Także jeśli o to chodzi, myślą i chwała im za to. Ale w niektórych przypadkach nie myślą, no i co, z czegoś trzeba się pośmiać. Tak więc, jeśli chodzi o ruch drogowy, infrastruktura i wszystko, co z perspektywy kierowcy, to chyba powiedziałem tak na krótko. Dziękuję bardzo za wytrwałość, dziękuję za to, że jesteście. Ciekawy jestem, ile osób dotrwało do końca. Bardzo proszę o informację, o komentarz. Niech wytrwali się pochwalą. Życzę Wam miłego dnia, wieczora, popołudnia, nocy. Nie wiem, kiedy to oglądacie. A ja spadam z mojej wojewódzkiej i zaraz będę rozpoczynał dzień pracy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, pozdrawiam. Ciao.